Wszystkim tym z Was, którzy są zainteresowani tym, jak wyglądają postępy prac nad książką, polskim wydaniem książki Granta Cardone Sell or Be Sold. Mam dla Was dzisiejsze moje 2 minuty. Jesteśmy po pełnym przetłumaczeniu tekstu na język polski. W tej chwili mijają już ostatnie dni, kiedy tekst znajduje się w korekcie językowej. W międzyczasie pracujemy nad okładką książki, a także zaczynają spływać do nas recenzje od 5-6 recenzentów, łącznie ze mną mamy już w tej chwili 3, 5-6 recenzentów książki polskich autorów, których być może znacie, a jak znacie, to już na pewno lubicie, bo to są osoby, których trudno nie lubić. Także zakładając, że kręcę ten materiał pod koniec sierpnia 2016, to mam wrażenie, że najpóźniej na przełomie września i października książka ukaże się w druku. W międzyczasie, kiedy trwają ostatnie prace przygotowawcze nad polską wersją, myślimy też i zastanawiamy się nad tym, jaka będzie dystrybucja tej książki. Prawdopodobnie kanałami prywatnymi i nieoficjalnymi, czyli raczej nie ma co się jej spodziewać w Empiku. Natomiast nie mogę wykluczyć, że kilka sklepów internetowych zaprzyjaźnionych z nami być może będzie chciało tą książkę dystrybuować tak, żeby było Wam ją łatwo kupić. A zatem Sell or Be Sold. Ciągle jeszcze zastanawiamy się nad tytułem, nie mamy ostatecznej pewności, która wersja wygra. Książka Granta Cardone na polskim rynku już w najbliższym czasie. To były moje 2 minuty. Wszystkiego dobrego. Jeżeli chcesz tą książkę kupić, zostaw wiadomość w komentarzu pod tym filmikiem. Powodzenia. Trzymajcie się.